Cześć, z tej strony Konrad z 3D Info i dzisiaj przetestujemy sobie wspólnie trzech inteligentnych asystentów, ale zweryfikujemy ich działanie pod bardzo sprecyzowanym kątem, to znaczy w bardzo konkretnym scenariuszu. Ja wcielę się w rolę początkującego przedsiębiorcy, który chce sprzedać jakiś produkt, o nim zresztą powiem za chwilę, i spróbuję znaleźć rady dotyczące kampanii marketingowych, sloganów, haseł, newsletterów. Chciałbym właściwie dostać to wszystko od tych asystentów. Jako początkujący przedsiębiorca ja zakładam po prostu, że nie mam na tyle finansów, nie mam na tyle zasobów, żeby konkurować z większymi markami, dlatego chcę, żeby ktoś mnie wyręczył. Z tego powodu właśnie skorzystam z trzech czatów, właściwie trzech asystentów. Będzie to ChatGPT, Google Gemini oraz Bitrix24 CoPilot. Celem mojego testu jest przede wszystkim zweryfikowanie tego, jak duża jest różnica między płatnym produktem, ale przede wszystkim produktem, który jest skierowany do bardzo konkretnej grupy odbiorców. To znaczy, jeżeli ja jestem przedsiębiorcą, to właściwie jest to produkt dosłownie dla mnie, a właśnie takimi darmowymi narzędziami, o których wspomniałem wcześniej. Więc zaczynamy. W pierwszej kolejności poproszę każdego z asystentów o to, aby stworzył dla mnie kampanię marketingową, która będzie uwzględniała harmonogram działania. Powiedzmy, że ten produkt, który sobie przyjmiemy, to będą buty do biegania, buty sportowe. I teraz chcę, aby każdy z asystentów stworzył dla mnie kampanię marketingową w odniesieniu do zbliżających się wakacji. Ja już tutaj też wyznaczyłem sobie jakieś takie konkretne ramy, w których to powinno być realizowane. Przyznam, że w tym właśnie pomógł mi CoPilot, bo żaden z innych asystentów mnie o to nie zapytał, więc wyznaczyłem target. Będą to początkujące biegaczki, kobiety w wieku 18-58 lat, które biegają po mieście. Będą to buty, które przede wszystkim mają charakteryzować się lekkością i oczywiście czymże innym niż solidną jakością w przystępnej cenie. Budżet na całą kampanię to 20 tysięcy, kanały, których chcę być aktywny, to media społecznościowe i influencerzy. Natomiast cel jest dosyć oczywisty, czyli zwiększenie sprzedaży, budowanie widoczności marki. Ok, więc zacznijmy może od tego, że czat już na samym początku zaproponował mi hasło, które będzie promowało właściwie całą moją kampanię. Ten plan jest generalnie bardzo obszerny, ale przyznam, że ma tutaj kilka rzeczy, które trochę mi się ze sobą nie sklejają. Przykładowo, ChatGPT radzi mi, żeby pracować z małymi influencerami oraz ze średnimi, którzy mają 20-100 tysięcy obserwujących, a jednocześnie budżet, który na to przeznaczył, to łącznie 7 tysięcy złotych na wszystko. Mam pewne wątpliwości co do tego. Cała reszta wydaje mi się dosyć okej, to znaczy na samym początku wydaje mi się, że byłby to jakiś dobry punkt odniesienia. Mamy uwzględnienie właściwie wszystkiego, o co prosiłem, kanały, na których powinienem się pojawić i podział na moje działanie z uwzględnieniem konkretnych tygodni, co też jest dosyć pomocne. Tutaj jest jeszcze kolejny ciekawy pomysł, ale pomysł, który też wydaje mi się trochę nie spinać w obrębie jakby tego planu, dlatego że czat proponuje mi zorganizowanie wydarzenia online, na przykład wspólnego biegu z influencerami. To jest świetny pomysł. Gdybym był początkującym przedsiębiorcą, to pomyślałbym, że właśnie to jest coś, na co sam bym nie wpadł, ale za 7 tysięcy za wszystko nie sądzę, aby było to po prostu realne. Już na wstępie podoba mi się to, że oprócz czasu trwania, czyli tych 6 tygodni, mamy uwzględnione dokładne daty. Od 1 lipca do 15 sierpnia to jest jak najbardziej w porządku i to mi się podoba. Mamy również harmonogram, który dzieli nasze działanie na konkretne tygodnie i mamy również hasło. Hasło, które brzmi: rozpocznij swoją przygodę z bieganiem. Uśmiecham się, bo ono nie brzmi specjalnie kreatywnie, brzmi bardzo generycznie, więc na pewno bym z niego nie korzystał.
Jeżeli chodzi o cel, target i tak dalej, oczywiście wszystko jest uwzględnione. Podobnie jak w przypadku poprzednich planów mamy harmonogram kampanii, mamy również uwzględnioną współpracę z mikroinfluencerami i tutaj już brzmi to o wiele bardziej logicznie, to znaczy, że jest to między 10 a 15 tysięcy followersów, ludzie, którzy specjalizują się w bieganiu i fitnessie. Tego zabrakło mi właśnie w poprzednich radach, to znaczy, że tamte rady były nieco bardziej ogólne. Podoba mi się również pomysł na promocyjne rabaty, również wysokość tego rabatu, po prostu jest to trochę bardziej precyzyjny plan. Mamy również podział budżetu, podział na media, influencerów, treści i tutaj budżet na influencerów jest podobny, ale CoPilot nie sugeruje mi, żebym współpracował z dużymi celebrytami. Przechodzimy do drugiego zadania, którym będzie opracowanie 10 sloganów marketingowych dla mojej kampanii i chciałbym, aby było to hasło, które uwzględnia zarówno target, w który celuje mój produkt, jak i jego przeznaczenie. Więc tak, zacznijmy od hasła wakacyjne biegi w lekkości. Dziwne, nie użyłem tego. Lekkie kroki, wielkie wakacyjne przygody, wakacje w ruchu, odkryj miasto na nowo, wakacyjne słońce i lekkość, lekkie buty na wakacyjne biegi, zacznij wakacje z lekkością, wakacyjne biegi po mieście, biegnij wakacyjnie, <laughs> biegnij lekko. Okej, ostatni jest moim totalnie faworytem do najgorszego hasła. Zacznę może od pierwszego. Lekkie jak piórko, mocne jak skała. Podoba mi się gra słów, lekkie, mocne, to znaczy wskazanie na jakiś kontrast. Następnie mamy odkryj radość biegania, wakacje to czas na ruch. Tutaj mamy najgłupsze hasło, jakie widziałem. Brzmi ono: nie przepłacaj za jakość, z nami bieganie staje się dostępne dla wszystkich. To hasło sugeruje, że mój produkt jest produktem tanim, ale za to możesz go mieć. Następnie mamy pierwszy krok do zdrowia i lepszej kondycji, miasto na ciebie czeka, poczuj energię lata w każdym kroku, biegaj, spaceruj, zwiedzaj oraz wakacje to idealny czas na nowe wyzwania. I to samo pytanie leci do Copilota. Tutaj użyjemy asystenta przygotowanego specjalnie do tego, aby wymyślać slogany. Mamy 10 propozycji od Copilota. Część z nich jest do siebie podobna, więc nie będę czytał wszystkich. Natomiast jest jedno, które się naprawdę mocno wyróżnia i według mnie jest to najlepsze hasło z pozostałych. Mianowicie lekkie kroki w miejskiej dżungli. To jest hasło, które od razu sugeruje, jak powinny wyglądać zdjęcia, jak powinny wyglądać materiały, wideo na przykład, jak powinny wyglądać jakieś reklamy i tak dalej, więc ono po prostu najwięcej właściwie pomaga mi w wymyśleniu jakichś kolejnych kroków dotyczących materiałów marketingowych mojego produktu. Teraz chciałbym, żeby każdy z asystentów wygenerował artykuł promujący produkt, maksymalnie o ilości 1500 znaków i zawierający nawiązanie do tego mojego hasła marketingowego, czyli lekkie kroki w miejskiej dżungli. Moje przemyślenie jest takie, jest to po prostu nudny artykuł. Dlatego, że jest to tekst o tym, że generalnie warto biegać, kup nasze buty. Mało ma to w sobie po prostu cech artykułu. To jest właściwie tekst o butach i tyle. Natomiast ja właśnie chciałem tekst trochę bardziej lifestyle'owy, coś, co przedstawi mi produkt w jakimś określonym kontekście i przez to zachęci do ewentualny zakup tego produktu.
Google Gemini zaproponowało artykuł, który faktycznie pod kątem na przykład struktury jest trochę lepiej rozpisany, to znaczy widzimy tutaj na przykład, że gdzie powinno się znaleźć zdjęcie, jakie to powinno być zdjęcie i tak dalej. Mamy również opis produktu i to wskazanie na to, dlaczego właściwie ten produkt powinien zostać wybrany przez potencjalnego konsumenta. Natomiast sam artykuł brzmi jak artykuł o niczym, dlatego że co to jest za artykuł? Wyobraź sobie, że spacerujesz po urokliwej nadmorskiej promenadzie, podziwiając zachód słońca. Ja nie wiedziałbym właściwie, o czym ja czytam. To nie jest artykuł o butach, jeśli dobrze rozumiem. To nie jest artykuł jakiś pomocny. To jest, no właściwie źle się wyraziłem, to właśnie jest artykuł o butach, który próbuje to ukryć w trochę taki nieudolny sposób. Treść artykułu od Bitrixa widzicie teraz na ekranie. Udało mu się jakby w pewnym stopniu wkomponować model, który ja wskazuję, czyli mój produkt, w artykuł, który jest trochę bardziej lifestyle'owy, to znaczy mamy tutaj akapit dotyczący dlaczego warto biegać na wakacjach, jak zacząć bieganie na wakacjach. Pomiędzy tym jest wskazanie konkretnego modelu, więc tak naprawdę budujemy coś, co jest content marketingiem i w ramach tego materiału promujemy nasz produkt, więc właśnie dokładnie o coś takiego mi chodziło. Raczej takie artykuły, które są skupione stricte na jednym produkcie i piszą tylko i wyłącznie o tym produkcie, o wiele gorzej wyglądają. W tym krótkim porównaniu zdecydowanie najlepiej poradził sobie Bitrix, ale trzeba przyznać, że Chat oraz Google Gemini nie pozostawały daleko w tyle. Niestety popełniały błędy albo właściwie takie miały pewne niedoskonałości, które sprawiają, że nie mogę im przyznać tutaj pierwszego miejsca.